Budował się, wygrywając z Antonim Hardonkiem i wtedy to Frank Mir został testerem człowieka, z którym UFC wiązało bardzo wielkie nadzieje, bo nagle przyszedł zawodnik, którego Stany Zjednoczone kochały, którego Stany Zjednoczone podziwiały, tylko że Stany Zjednoczone nie wiedziały, czy to jest zawodnik MMA, czy nadal zawodowy wrestler, choć jedną walkę za sobą miał. Niektórzy mówili, że to żadne MMA nie było, bo w Japonii.
Brock Lesnar, bo o tym panu właśnie mowa, zawodnik, którego chyba cała branża MMA nie brała na poważnie, a co pokazały najbliższe lata z Lesnarem, trzeba było się liczyć. Ten pojedynek Franka Mira z Brockiem Lesnarem, ja myślę, że też przechodzi do historii, bo Brock Lesnar, przychodząc do UFC, tocząc zaledwie drugi pojedynek w MMA, napsuł krwi Frankowi Mirowi.
Proszę spojrzeć na wymiary. Tak bardzo się przecież nie różnią.
Wzrost ten sam, oczywiście cięższy od swojego rywala jest Brock Lesnar, ale Mir do tego pojedynku zrobił ładnych parę kilogramów, aby ta różnica wagi nie była aż tak duża.
Jeżeli chodzi o umiejętności, przede wszystkim o te umiejętności techniczne, one wszystkie po stronie Mira. Zawsze można powiedzieć niepokonany.
<laughs> Są gwizdy na trybunie, ale niewiele tych gwizdów. No a teraz troszeczkę więcej, tak.
Jednak z zainteresowaniem amerykańska publiczność chciała zobaczyć debiut Brocka Lesnara. Zdecydowanie większej części chciała zobaczyć jego porażkę. Mało tego, chciała zobaczyć upokorzenie człowieka, który uzurpuje sobie prawo wchodzenia do oktagonu.
Nielubiany Brock Lesnar, ale proszę nam wierzyć, że w pierwszej walce pokaz możliwości publiczności jeszcze niedużo. On konsekwentnie budował sobie ten czarny PR na przestrzeni kilku walk. To jest jego pierwsza walka. A my oczywiście wiemy, jak potoczyła się dalej kariera Brocka Lesnara. Śledzimy jego poczynania na żywo.
I od razu, oczywiście w swoim stylu.
Oczywiście.
Powiedzmy to, co mówiliśmy, to jest zawodnik, który oczywiście przychodzi z tego fake wrestlingu, z tych udawanek w cudzysłowie, ale to jest zawodnik, który wygrywał wiele zawodów zapaśniczych, zanim zajął się tym właśnie WWF wrestlingiem.
Oczywiście. To jest przede wszystkim doskonały atleta i wiadomo, w jaki sposób wyglądają kariery amerykańskich zapaśników. To jest troszeczkę nauki boksu i to jest znakomita podbudowa i znakomita podstawa. Ciosy w tył głowy.
Tak, bardzo szybko Steve Mazzagatti przerwał ten pojedynek, uznał, że wiele ciosów doszło w tył głowy, ale...
Z drugiej strony, niech Państwo spojrzą. To jest sytuacja bardzo dynamiczna. Po prostu Mir się odwrócił i w tym czasie spadła na jego głowę ręka Lesnara.
A tam bardzo dużo ciosów doszło Lesnara. Teraz trafił prawym prostym Brock Lesnar i po raz kolejny rzuca się na swojego rywala. I ta zwierzęca siła fizyczna jest sporym kłopotem dla Mira.
No obejście pozycję także, bardzo szybkie, bardzo dynamiczne.
Obchodzi swojego rywala. Próba dojścia do balachy.
Ale jest szansa, tak. Tyle tylko, czy można rozciągnąć te mięśnie, zgiętą rękę Lesnara. Widać wyraźnie, że Mir w potężnych opałach. On musi zacząć panować nad tym, co tu się dzieje.
Teraz podpina się do swojego rywala, ale silny fizycznie jest Lesnar. Wiele ciosów dochodzi do głowy Mira. Po raz kolejny próba dźwigni. Jeszcze skręca się, podniósł pozycję teraz Lesnar. Nie radzi sobie absolutnie z tą fizycznością swojego rywala. Frank Mir teraz podpina nogę rywala i jest balacha, jest dźwignia prosta na kolano.
To będzie koniec. Lesnar nie jest zawodnikiem, który potrafiłby się kręcić, który potrafiłby coś zrobić i w ten sposób niech Państwo słuchają, co dzieje się w Las Vegas. Ta zakochana w końcu w swoim ziomku, Franku Mirze, publiczność jest zadowolona. Nawet nie z tego, że Mir wygrał, ale z tego, że szybko i w sposób charakterystyczny dla zawodników MMA pokonał Brocka Lesnara.
Rewelacyjne dojście do dźwigni na kolano. No formalnością było dopięcie tej dźwigni. Nie obronił w porę, nie wyciągnął nogi Lesnar. Mir zwycięzcą przez dźwignię na kolano.